Siemaneczko wszystkim, witamy ponownie na kanale Travelers. Jestem Monszy i ruszamy dalej.
A ja Sara.
Opuściliśmy właśnie nasz hotel Maja, który jest oznaczony z dwa filmiki wcześniej jakoś. Jakbyście chcieli się tu zatrzymać. A my idziemy sobie coś zjeść i na busa ruszamy do innego miasta. Jakiego? Może zgadliście pod ostatnim filmikiem. Zobaczymy. Kurki pieją, pieją, bo raczej koguty. Drobny szczegół. <laughs> O, jest upał 30 stopni, 34 około odczuwalne jest. Uff, nawet krótki dystans męczy, powiem wam szczerze. <laughs> Czekanko na busa. Byłem dzisiaj w pralni odebrać nasze pranko. Cały woreczek taki, powiedzmy jak na WF, 70 peso zapłaciliśmy. I w końcu mamy fajne pachnące ciuszki znowu.
Mhm.
Chcieliśmy wziąć sobie jeszcze taksóweczkę, ponieważ zostaliśmy, no, tak jest, dworzec ADO okazał się, że są dwa ogólnie i nie jedzie do centrum.
Jak zwykle. Oszukani.
Mamy 5 km jakieś, ale nie była droga, więc sobie śmigamy. Jesteśmy, dojechaliśmy. Witamy Was serdecznie z Chetumal. Jest to miasto około 150 tysięczne, że tak to ujmę, tu około tyle osób mieszka. Jest stolicą prowincji
Quitana Roo.
Quintana Roo, dokładnie. To jest ta prowincja towarzyszy z nami od początku naszej podróży i prawdopodobnie będzie to ostatnie nasze miasto w tej prowincji. Wiecie, miasto Chetumal jest usytuowane nad zatoką o takiej samej nazwie oraz nad ujściem rzeki Rio Hondo. Jesteśmy pod knajpką La Petite, którą sobie wygooglowaliśmy. Za chwilę otwierają i tu zjemy nasze śniadanko, bo jeszcze praktycznie nic nie jedliśmy dzisiaj. A potem ruszamy dalej.
Soczunio. Spaghettunio. <laughs> I moja pizka z sosikami. Nas przerosło to jedzenie, za duże były te porcje, ale było bardzo smaczne. Idziemy w stronę hoteliku, zobaczyć, co tam mamy. A i zapłaciliśmy 325 peso za nasz posiłek i dwa soczki świeżo wyciskane. Dobra, jest nasz hotelik. Tylko że mamy jeszcze godzinę do zameldowania się. Tak to wygląda. Mamy basenik. Jest dobrze. Zapraszam Was do środeczka. Dwa łóżeczka.
I weź z tym kluczem gdzieś wyjdź na miasto.
Lusterko. Telewizorek. A zobaczymy łazienkę. O! Co tu się dzieje? Mamy prysznic. A tu, nie, szafa chyba. Tak, jest. Elegancko, dwa łóżka mamy. Dzisiaj śpimy jak królowie. Wyszliśmy sobie kawałeczek za hotel, chcieliśmy iść na zatokę, ale zaczyna padać i wygląda nieciekawie. Pójdziemy sobie teraz chyba na basenik, bo i tak tam zmokniemy, a potem się przejdziemy gdzieś dalej. Jeden grzyb w basenie. Jak woda?
Zimno.
A głęboko?
Tam tak. Tam jest 1,70 m chyba.
A jednak, nie kłamali.
Jednak nie, tak wyglądało tylko.
Dobra, robimy drugie podejście. Słoneczko wychodzi. Teatro? Tam idziemy. Jest Chetumal.
Słuchajcie, jak wspominałem, miasto się nazywa Chetumal oraz zatoka tutaj. Niedługo dojdziemy pewnie do portu. Zobaczycie. Tylko ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że Chetumal zostało założone przez wojsko w 1898 roku i nosiło początkowo inną nazwę. Dopiero w 1936 roku zmienili nazwę na Chetumal oficjalnie. Pierwotnie nazywało się to Bajo Obispo i wojsko musiało tu przyjechać, żeby chronić tutejsze osady przed najazdami, napływem angielskich kolonialistów. Może nie jest tu za ładne, nie ma tutaj plaż zbytnio, jak widać, ale za to macie jeszcze stare armaty obronne. Cel. Pal. Irytuje mnie to, że jak jest jakaś ładniejsza miejscóweczka, żeby coś nagrać, zawsze jest pełno ludzi i drą się albo puszczają muzykę. Nie ma chwili spokoju. Chetumal. Mexico. Idziemy dalej wzdłuż morza. Macie wielki plac, pewnie coś tu jest organizowane, ale wieczorami albo na jakieś okazje. A tutaj pomniczek wojowników. Pe. Idziemy zobaczyć, co mają na końcu tej wesołej drogi.
Ja odjeżdża.
Słuchajcie, oczywiście zanim założyło tutaj miasto wojsko, to była osada Majów naturalnie, dużo, dużo wcześniej.
Hola Mexico. Stąd wypływają promy. Słuchajcie, jestem chyba tutaj na najbardziej wysuniętym na południe punkcie. Za mną jest już Belize. To już nie jest Meksyk. Koniec. Słuchajcie, miejsce to, ten port tutaj z tyłu jest głównym tutaj transportem praktycznie dla rzeczy tutaj przewozu z Belize do Meksyku. Handel tutaj kwitnie, chociaż nie widać, prawie nic nie ma. Tak naprawdę nie widać statku wręcz. Słuchajcie, miasto jak każde miasto tu praktycznie nie robi szału. Nie są za ładne, szczerze mówiąc. I wszędzie same sklepiki i tyle. Tak. <laughs> Hola! <laughs> Wiecie, tam po długości jest całe mercado, cały ryneczek. Macie jakieś rzeźby. A tutaj znajduje się Muzeum Kultury Majów, do którego nie wchodzimy. Dlaczego nie wchodzimy do muzeum? Ponieważ i tak tam nie wejdziemy z kamerą, nic nie nagramy. A raczej wątpię, że będą mieli angielski lub polski język. No angielski jeszcze możliwe, że będzie, ale po polsku raczej wątpię, że coś znajdziemy. No i bez sensu tam pakować pieniądze, żeby i tak nic nie nagrać tak naprawdę. Może innym razem, ale jak ktoś lubi kulturę Majów, ogólnie muzea zwiedzać, to można sobie tutaj przyjść i wejść. Jak się mnie ktoś zapyta, dlaczego chodzę cały czas po ulicach, odpowiedź jest prosta, już wam mówiłem, jest tu nisko strasznie. Idąc chodnikiem cały czas muszę się schylać tak naprawdę i mnie to denerwuje. Teraz idziemy sobie w stronę hoteliku już z powrotem. Jesteśmy kawałek od centrum, widzicie sami chyba, jak to wygląda.
Nic specjalnego, szczerze mówiąc. No ale ma swój urok na pewno. Znajdą się i fanatycy takich miejsc. Jest całkiem przyjemnie. Nie ma co narzekać tak naprawdę. Aczkolwiek no, za dużego szału to też nie robi. No dobra, na dzisiaj powoli kończymy. Filmik dobiega końca. Tak samo i cała seria, można powiedzieć. Jest to 10. film na naszym kanale. I na pewno to zakończy dla nas jakiś okres tutaj. Jutro wleci na kanał jeszcze jeden filmik, ale już troszeczkę inny. Już nie z Travelersów, że tak to ujmę. A potem zobaczycie, co dla was mamy, co dla was szykujemy i zrobimy ankietkę, w jakie dni chcielibyście, żeby wychodziły odcinki. Już nie będziemy wrzucać tak codziennie, co drugi dzień praktycznie. Nie będziemy was spamować tym. Myślę, że to dobre jest dla dwóch stron. Mamy nadzieję, że jak będą rzadziej wchodzić filmy, będziecie oczekiwać ich z większą taką przyjemnością, że tak to ujmę, że jakoś jakieś emocje to inne wywoła też. No dobra, to nie zapomnijcie zasubskrybować nas
Komentować.
i dawać łapek w górę. Adios.
Na razie.